Hej, siemano, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i witam w kolejnym poradniku. Dzisiaj chciałbym zaprezentować poradnik, jak zainstalować, yy, w sobie pobrać scenariusz do A O H dwa. Mam nadzieję, że kilku osobom tam się może jednak przydać. Nie wiem, nie rozumiem za bardzo, w czym może być tutaj problem, ale oczywiście dla tych, którzy nie rozumieją i chcą się dowiedzieć, to oczywiście zrobię ten poradnik. Jeszcze przed rozpoczęciem zasubskrybuj ten kanał, ponieważ jak widzicie, mamy osiemset osiemdziesiąt dziewięć subskrypcji, wbijamy dziewięćset, ponieważ na dziewięćset jest fajny special, w sumie na tysiąc też. Dlatego jak jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał. Zalajkuj też ten filmik, ponieważ trochę zasięgi mi się zmniejszają, a to tak nie powinno być. Zwiększę trochę te zasięgi, po prostu klikając tą łapeczkę w górę i komentując ten filmik. Oczywiście możecie nawet pospamić tych komentarzy, zostawiam, wtedy zostawię w sumie bardzo dużo serc. No to co? Zapraszam Was do oglądania. Jak widzicie, jesteśmy teraz na moim kanale. Teraz sobie klikamy wideo i mm, może bardziej playlisty. E, jak widzicie, mamy tutaj e, scenariusze od widzów. I pobierzmy sobie na przykład taki mało znany, mało znany mój scenariusz Święty Mikołaj w Age of History dwa. Jest to w sumie pierwszy odcinek e, od scenariuszów od widzów. W sumie to jest scenariusz ode mnie samego, ale uznajmy, że jestem też sam swoim widzem. Mamy tutaj nawet scenariusz do pobrania. Klikamy sobie oczywiście, to nas przekierowuje na stronę Mediafire i tutaj sobie pobieramy. Your download is starting. Jest to zrobione w rarze, Mo- możemy też zrobić w zipie, oczywiście jak to tam em, chcecie, napiszcie, czy chcecie mieć dwie wersje, czyli rar na WinRara i na zip Geniusa. I teraz sobie wejdźmy tutaj w folder, e, oczywiście nasze pobrane pliki. Dobra, mamy tutaj nasze, mm, nasz oczywiście scenariusz. Klikamy prawym przyciskiem myszy, extract here. I teraz powinno, powinien się zaraz pojawić, tylko niech się to wszystko załaduje. I mamy nasz scenariusz. Jak widzicie, jak sobie kliko-, klikamy tutaj, mamy na przykład podziękowania, które kiedyś tutaj napisałem. Dziękuję za pobranie mojego scenariusza, mam nadzieję, że dobrze się będzie na nim grało. Pozdrawiam GHexu. Um, <clears throat> jak widzicie, mamy tutaj scenariusz, państwo i dowódcę. Nawet tutaj zrobiłem poradnik. Zdjęcie wklejamy do głównego folderu gry w folderze Leaders I M G. Plik wklejamy do Leaders. No tutaj w cały ten poradniczek, tutaj nawet <laughs> pan Santa, jak widzimy. No i oczywiście wszystko mamy jakby zrobione. A jeżeli chcecie wiedzieć, jak dane pliki wpieprzać do plików gry, macie oczywiście poradnik w prawym górnym rogu i mam nadzieję, że też się Wam przyda. Więc dzięki Wam wszystkim bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka do końca. Jeżeli komuś się przydał, oczywiście napiszcie. Dzięki i hej!